Jak już mamy woreczki, to teraz dobrze jest uszyć jeden większy worek, do którego te nasze woreczki będziemy mogli chować. Wymiary materiału, które użyłam na właśnie wykonanie tego worka, to jest prostokąt dwadzieścia pięć na siedemdziesiąt centymetrów. Złożyłam go na pół i tutaj wykorzystałam ścieg y, obrzucający, skośny, dlatego że y, brzegi materiału y, się szczępią i chodzi o to, żeby je zabezpieczyć. Cały woreczek oczywiście uszyłam ściegiem za igłą. Mocny ścieg i spokojnie wytrzyma duże obciążenie, które będzie w tym worku przenoszone. Woreczek przewracam na prawą stronę. Tak wygląda nasz woreczek. Górę woreczka zagięłam i przeszyłam. Także została taka, taki ładny brzeg jest zrobiony. I teraz jakoś ten woreczek trzeba związać. I ja tutaj mam taką, tak wymyśliłam sobie w ten sposób, że można naszyć kawałeczki, kawałeczek materiału, robiąc tunelik. Przygotowałam Pasek materiału około cztery, czterech centymetrów. Brzegi oczywiście tutaj zeszyłam. To jest obrzucone. Około pół centymetra zagięłam. Tak. I przypięłam sobie szpilką, a następnie przyfastrygowałam, żeby mi się to wszystko nie rozjeżdżało, tylko ładnie siedziało w jednym miejscu. Fastryga, użyłam do tego właśnie ściegu fastrygi. Dlaczego? Dlatego, że bardzo łatwo się go pruje, szybko wykonuje i też wzięłam kolorową nitkę. Dlaczego? Dlatego, żeby była widoczna ta fastryga i potem, jak ją będę wypruwać, żeby nie było problemu i czasem y, może się zdarzyć, że y, jeżeli fastryga jest w tym samym kolorze co szew główny, że nam się coś pomyli i możemy po prostu wyciągnąć nie tą nitkę lub przeciąć nie do końca tą nitkę, na której by nam zależało. Proszę. Teraz mamy przefastrygowany pasek materiału. Przeszywamy go na dole i u góry i powstanie nam tunelik. Ponieważ że w tym tuneliku brzegi będą troszeczkę narażone na różnego rodzaju obciążenia, więc dobrze jest, żeby ten nasz szew był troszeczkę mocniejszy, czyli w tym miejscu tego początku kilka razy sobie przeszyjemy, żeby szew, tak jak już wspomniałam, był mocny, a później normalnie ścieg za igłą. Tak jak na początku przeszywania naszego tunelu staraliśmy się, żeby ten szew był troszeczkę bardziej mocny, to samo końcówka. Przeszywamy dwa, trzy razy w tym samym miejscu, żeby wzmocnić go. No i oczywiście na końcu pętelka Teraz wyciągamy fastrygę. Proszę zauważyć, jak ona, jak nam się to bardzo szybko robi. I mamy tunelik z jednej strony i z drugiej strony. I co teraz? Ja sobie przygotowałam taką tasiemkę z tego samego materiału, z której jest woreczek. Na krótszym Państwu pokażę, ale ten ma praktycznie dziewięćdziesiąt centymetrów, bo chodziło mi o to, żeby ładnie to zawiązać lub też, jak Państwu pokażę, będzie go można przerobić na uszy. I złożyłam materiał na pół i na pół w ten sposób i potem jeszcze na pół. Oczywiście, żeby mi się to wszystko nie rozjeżdżało, wykorzystałam tutaj fastrygę i potem spokojnie przeszyłam sobie tutaj ściegiem za igłą. Tak mi powstała właśnie tasiemka, którą wykorzystam przy woreczku. Nabijam agrafkę i przeprowadzam ją przez tunelik. I mamy już woreczek gotowy. Napełniamy wo- naszymi woreczkami. I teraz można albo związać w ten sposób, lub troszeczkę inaczej. Proszę.
Teraz uwaga, robimy zawody w sprzątaniu. A tutaj bierzemy dwa worki, babcia wam poda. Tak, Franio duży worek i do dużego worka wszystkie kręgle.
A ty tutaj wsadzisz klocuszki.
Do małego kwadraciki, te kosteczki.